Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Howlo i chciałbym zapowiedzieć losowanie kluczyka do hots. Posiadam niestety tylko jedną sztukę, no ale zawsze coś. Kluczyk do hots, czyli klucz udostępniający graczowi zagranie w zamknięte beta testy tej oto produkcji. Jakie są zasady losowania? Żeby wziąć udział, trzeba zostać, musisz być moim subskrybentem, ponieważ jest to konkurs dla widzów, oraz napisać w komentarzu pod tym filmem, że bierzesz udział. Napisz, bierzesz udział albo cokolwiek, żebym wiedział, że bierzesz udział. Po upływie kilku dni wylosuję zwycięzcę oraz wyślę kluczyk. Napiszę w komentarzu pod tym filmem, jak już będą rezultaty, napiszę, kto wygrał, lub po prostu zrobię filmik z losowania. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie tego materiału. Bierzcie udział i pamiętajcie, co trzeba zrobić. Trzeba być subskrybentem oraz napisać komentarz. Jeśli chcecie, to lajkujcie filmy albo obejrzyjcie moje inne materiały. No i cześć.